Witajcie! Za nami gala Oscarowa. Gwiazdy błyszczały na czerwonym dywanie. My spróbujemy odtworzyć stylizację celebrytów, niekoniecznie te eleganckie.
Zapraszamy więc do oglądania. Naszą pierwszą inspiracją była Rihanna, która dosyć odważnie łączy style i jest ikoną ówczesnej mody. Tutaj występuje w dosyć klasycznym wydaniu, czyli czarna spódnica plus jasna góra.
My postanowiliśmy tą stylizację odrobinę poszerzyć i nadać jej lekkości. Dodaliśmy lekką satynową bluzkę białą, która pięknie podkreśla i opływa nam po ciele, na ramionach, dokładnie tak.
Na ramionach.
Dodatkowo zdecydowałyśmy się jeszcze na mocny akcent, czyli duży złoty naszyjnik.
Naszyjnik. Co u nas się bardzo często zdarza, przeważnie w każdej stylizacji podkreślamy mocno właśnie tej górę. I chyba zgodzisz się ze mną, że obie uważamy, że jest to fajny element każdej stylizacji.
Dokładnie. Pamiętajcie, że wybierając dodatki możecie zupełnie zmienić swoją stylizację. Kolejna stylizacja, młoda gwiazda programu Disney Channel, inspiracja dla wielu nastolatek. My połączyliśmy ciekawą bluzkę, która ma...
Prześwitującą górę, tak? Z piórkową, lekką spódnicą, którą już widziałyście w wydaniu sylwestrowym. Kolejna inspiracja, nonszalancka Maja Sablewska. Bardzo mi się podobał ten zestaw i to, jak Ola w nim wyglądała. Szara spódnica, niby prosta, ale fajnie połączona właśnie z ciężko skórzaną ramoneską.
Tak, Maja Sablewska przyzwyczaiła nas do, tak jak powiedziałaś, do nonszalanckiego stylu, który bardzo to jest taki angielski street, tak?
Trochę
Coś połączeń, coś w tę drogę. My troszeczkę zrobiliśmy drapieżniejszą stylizację, odważyliśmy się na kolor na ustach oraz postawiony
kołnierz.
kołnierz u kurtki. Ciekawym elementem, tak mi się wydaje, jest łańcuch przy butach. Dodaje również...
Ciężkie buty do tego. Myślę, że płaskie, nie ma co tutaj stawiać na szpilki, bo jest to raczej wygodny, codzienny look.
Poza tym Maja Sablewska udowodniła, że taki look sprawdza się również na czerwonym dywanie. Polskie gwiazdy pokochały spódnicę maxi. Na załączonym obrazku widać panią Horodyńską oraz Szulim.
My zastąpiłyśmy spódnicę różowymi spodniami o ciekawej formule.
Spódnice spodnie, tak bym je nazwała, ponieważ jeżeli stoimy tak, niedokładnie widać, że to są spodnie, są tak ukryte.
Spódnice, spodnie.
Do tego cekinowa czarna bluzka, żeby trochę rozweselić całość. Rozświetlić, może nie rozweselić.
No i myślę, że to jest zdecydowanie stylizacja na jakieś większe wyjście, mimo że spodnie nie są dość formalne, natomiast cała stylizacja jest pięknym obrazkiem i wyobrażam sobie gdzieś naszą Agatę na różach gali czy innej polskiej imprezie dla gwiazd.
Dosyć. Warto też tutaj wspomnieć, że nie jest to stylizacja tylko dla szczupłych osób. Myślę, że krąglejsze osoby też będą dobrze w tym wyglądały. Może niekoniecznie w tak szerokich spodniach, ale myślę, że ukryjemy co nieco.
No i kolejna zagraniczna gwiazda w stylizacji można by powiedzieć dość mdłej i nudnej, ponieważ od stóp do głów ubrana jest na biało.
Ale niedługo wiosna, więc możemy z tego myku skorzystać. Tutaj główne skrzypce gra nasza marynarka. Dosyć świetlista, ale myślę, że fajnie jakoś tak łącząca ta całość. My zamiast białej bluzki, tak jak Rita Ora, postawiłyśmy na szarą, zwykłą bokserkę. Na dzisiaj to już wszystko i żegnamy się z Wami serdecznie i gorąco. Pa, pa!
Buziaki! Jak bonton.